Zdarza się, że w różnych sytuacjach, które nam się przytrafiają, upatrujemy przede wszystkim winę w nas samych. To znaczy, tak jak w przykładzie, kiedy idziemy chodnikiem i się potykamy. Są osoby, które zaczynają mówić o sobie: Boże, ale ze mnie gapa, no tak, jedna, jedyna płytka, która wystaje i to ja właśnie musiałem się pod nią, o nią potknąć. I powoduje to u nich przede wszystkim smutek. One zaczynają myśleć o sobie w ten sposób, że są beznadziejne, bo się potknęły. No, nie potrafią nawet robić prostej czynności jak chodzenie. W związku z czym te osoby, które w ten sposób podchodzą do e, tego typu sytuacji, e, ich smutek zaczyna się również rozlewać na różnego rodzaju inne sytuacje, ponieważ e, to jest tak, jakby założyły e, na nos czarne okulary z napisem jestem beznadziejny czy beznadziejna. I wówczas wszystko to, co im się przytrafia, one interpretują właśnie poprzez te okulary. To tak, jakbyśmy sobie sami założyli okulary ciemne na nos. Wtedy widzimy wszystko w innych barwach. I tak też jest z osobami, które bardzo często upatrują winę w różnych sytuacjach w sobie samym i siebie obarczają winą za wszystko. W poprzednim odcinku mówiliśmy sobie głównie o, o emocjach, natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na tym, o czym też wcześniej wspomniałam, czyli myślach automatycznych. Myśli automatyczne to są takie bardzo krótkie, często myśli, które pojawiają się w naszej głowie, które właśnie powodują powstanie jakiejś emocji. Natomiast one też mają wpływ na to, w jaki sposób my działamy. Z myślami automatycznymi jest moim zdaniem jeden mały problem. My nie do końca jesteśmy ich na początku świadomi. To znaczy my czujemy, czyli odczuwamy emocje, my widzimy, że w jakiś sposób się zachowujemy, czyli na przykład rezygnujemy z jakiejś rzeczy, ale trudno jest nam na początku określić, z jakiego powodu my to wszystko robimy. I tak jak wspomniałam, te myśli automatyczne to jednym słowem nasze interpretacje. Interpretacje tego wszystkiego, co nas dookoła otacza i to, co nam się przytrafia. Jeśli mówiliśmy sobie o tych sytuacjach związanych z potknięciem się o kafelkę, to właśnie te myśli, o kurczę, ale ze mnie gapa, no tak, to jest innych wina lub to jest moja wina, jestem beznadziejna, to y, mówimy wtedy o właśnie myślach automatycznych. Myśli automatyczne mogą być zarówno pozytywne, jak i negatywne. Zazwyczaj jest tak, że jednak jest więcej tych negatywnych. Pozytywne to wtedy, kiedy mówimy sobie, wow, super ci to poszło, świetnie, ale jestem z ciebie dumna, tak, sama do siebie, albo przybijamy sobie mentalną piątkę w głowie. E, takie sytuacje są super. Jeśli ktoś potrafi taką mowę wewnętrzną, e, motywującą siebie samego prowadzić, Myślę, że jest na bardzo dobrej drodze do szczęścia, o ile już nie jest szczęśliwy. Niestety jest tak, że częściej dopadają nas te myśli negatywne, czyli negatywne myśli automatyczne. Wówczas one są tak jakby małym ziarenkiem, który wrzucamy sobie do naszego koszyka e, jakiegoś z, zniekształcenia, które sobie nadajemy, czy jakieś etykiety, na przykład jestem beznadziejna. Myśli automatyczne będą wtedy tak jakby tym ziarenkiem, który zbieramy, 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 aż w którymś momencie ten koszyk jest pełny i wtedy mamy potwierdzenie, że tak, faktycznie jestem beznadziejna, no bo przecież mam tyle dowodów na to, że tak jest. Problem z myślami automatycznymi jest taki, że o ile nie jesteśmy świadomi tego, że coś złego się z nami dzieje, to znaczy wpływa to na, w jakiś sposób na nasze zachowanie albo faktycznie odczuwamy smutek przez większość czasu, to nie jesteśmy ich świadomi i trudno jest nam ogarnąć tak jakby, z jakiego powodu czujemy się w dany sposób. To, co czasami warto robić, do czego ja ogromnie zachęcam, to wtedy, kiedy czujemy się gorzej, widzimy jakąś zmianę nastroju, rezygnujemy z jakichś wyjść ze znajomymi, czasami warto zadać sobie pytanie, co wtedy pomyślałam, co przyszło mi na myśl albo jakie wyobrażenie pojawiło się w mojej głowie, że poczułam się w ten sposób. Kiedy zaczniemy prowadzić tak jakby automonitoring siebie samego, czyli kwestionować to, co my czujemy i zastanawiać się nad tym, z jakiego powodu my to czujemy, wówczas dojdziemy do tego, jakie myśli automatyczne pojawiają się u nas najczęściej. One z kolei e, zauważymy, kiedy będziemy znali e, ich treści, będziemy też wiedzieli, w jaki sposób one wpływają na nasze emocje i w jaki sposób determinują nasze działanie.